Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Poksy po Japońsku. Pogadamy sobie dzisiaj o tym, dlaczego mamy ceny na rynku takie, jakie mamy, jeżeli chodzi o karty Pokemon. Nie będziemy dłużej przedłużać, tylko może nie wiem, ile mi to w ogóle zajmie cały ten odcinek, nie wiem, czy go nie podzielę na dwie części, ale zaczniemy może od początku. Jest to tylko moja analiza rynku, więc nie wszystkie źródła są potwierdzone. No, jest to po prostu połączyłem kropkę w kropkę, poobserwowałem, więc jakieś wnioski po prostu z tego wyciągam, więc, yy, więc nie każdy musi się z nią zgadzać. Dobra, żeby dłużej nie przedłużać, zacznijmy od początku może, co się wydarzyło. Powiedzmy, że na rynku ceny utrzymywały się w miarę tam stabilnie, nic takiego się nie działo. Pierwsza kropka, która się pojawiła, wydaje mi się, że możemy zacząć od, od gry mobilnej. trzydziestego października miała premierę gra Pokemon Pocket. Do szesnastego grudnia, tak, czyli dzień przed wydaniem nowego dodatku, aplikacja miała już pobrań sześćdziesiąt milionów. Więc to jest bardzo spora ilość pobrań i zainteresowanie grą było ogromne. Było w sumie, to jest nadal, bo yy, myślę, że podczas samego, samej premiery dodatku siedemnastego grudnia serwery były przeciążone, więc ilość graczy prawdopodobnie jeszcze się zwiększyła. Mówię prawdopodobnie, bo nie wiem, jak dokładnie wyglądało to siedemnastego grudnia. Informacje mam do szesnastego grudnia, a nie wiem, jak było do siedemnastego grudnia. No ale dobra. Mamy także zainteresowanie na pewno samymi kartami zwiększyło się z powodu yy, gry. No bo jednak yy, ta gra się udała. Yy, sama rozgrywka yy, jest troszeczkę inna niż standardowa gra w, w T C G, T C G karciankę, bo jest tam pomniejszona, ale dobra, nieważne, nie o tym, nie będziemy rozmawiać teraz o tej grze, tylko chodzi o to, że po prostu to jest pierwsza kropka, która gdzieś tam nakrę-, na, nakręciła cały hype troszeczkę na Pokemony. I oczywiście też yy, gra yy, przyciągnęła też nowych zainteresowanych do samych, do samych oryginalnych kart Pokemon. Dobra, i to jest pierwsza kropka, która gdzieś tam zaczęła kręcić się wokół kart Pokemon. I teraz tak, to było gdzieś, to premiera gry była w październiku, światowa, co prawda już miesiąc wcześniej można było grać na serwerach, jak się tam pokombinowało, ale oficjalna premiera była w październiku, pod koniec, trzydziestego października. W tamtym okresie mieliśmy dodatek Stellar Crowna.
On gdzieś się tam pojawił w tamtym, w, w tamtym okresie. Ale jeżeli chodzi o samą premierę, ona przebiegała dosyć spokojnie. Nie było żadnych problemów z zakupem hmm, jakichkolwiek produktów, czy to E T B-ków, czy e, booster boxów. No nic się tutaj specjalnego nie działo. Jeżeli chodzi o sety japońskie, no jest podobna sytuacja. Tutaj też za bardzo się nic takiego nie działo. Paradise Dragona i Electric Breaker standardowo gdzieś tam były w cenach, no jak to, jak to mówią, w cenach przystępnych. Sytuacja zmienia się w momencie premiery angielskiego dodatku Surging Spark. Jeżeli chodzi o same preordery zakupu tego dodatku, nie było też specjalnie jakichś problemów. Kto zdążył? Jeżeli pojawiły się jakieś... Wiem, bo sam w preorderze jeszcze kupowałem angielski dodatek, więc nie było żadnego problemu, jeżeli chodzi o kupienie booster boxa. Booster boxy były w okolicach pięćset złotych za sztukę i nic aż tak na samym początku nie wskazywało na to, że będzie problem z tym dodatkiem. No i tu kolejna kropka się pojawia, ponieważ czym bliżej premiery angielskiego tego dodatku i ceny zaczynają rosnąć. A wszystko to głównie z powodu karty Pikachu, która na samym początku, sprawdzimy sobie na Pokedata, no ona tutaj te Pokedata tak średnio pokazuje nam, jeżeli chodzi o wykres, ale to przejdziemy sobie może na, na nasz card market. No pojawiła się tam taka cena mniej więcej, że on się zbliżał już do pięciuset dolarów, nawet chyba tam miał może te pięćset dolarów gdzieś w rawie. Więc no zaczął się szał na samego Pikachu. Ludzie wykupują wszystko, co się da w sklepach. Ceny automatycznie rosną. No nikt się troszeczkę nie spodziewał tego, co się będzie działo wokół tego Pikachu. No i, i teraz tak, bo to jest jedna z tych kropek, gdzie yy, dochodzą nam sklepy. I chodzi mi tutaj dokładnie o sklepy, które niekoniecznie wcześniej handlowały kartami Pokemon. Yy, to jest to, co teraz, o czym, to, o czym teraz mówię, to chodzi głównie o rynek amerykański. Tam sprzedawcy zauważyli, że można zarobić również na kartach Pokemon, dlatego zaczęli zgłaszać się do hurtowni po produkty kar- z kartami Pokemon. I teraz tak, no Surging Spark jest wykupiony, nic się specjalnie nie dzieje.
W sensie dzieje się, tylko że po prostu no, rynek został troszeczkę wyczyszczony. Yy, boksy podskoczyły prawie o sto procent. Prawie, bo już dzisiaj, z tego co jeszcze sobie sprawdzałem gdzieś na Allegro, można, yy, można gdzieś kupić boksa zamkniętego Surging Sparka za yy, tysiąc złotych. No dochodzą do tysiąca złotych. Nie mówię, że koniecznie to jest tysiąc złotych, bo jest czasem dziewięćset. No rynek już tutaj się weryfikuje, można powiedzieć, bo mało kto chce zapłacić tysiąc złotych za, za ten dodatek. Ale yy, jeżeli chodzi o japoński, no tutaj nic specjalnego się z tym, z tym dodatkiem nie dzieje. Tutaj Pikachu jest tańszy, póki co. Jego cena według Pokedaty kręci się dwieście trzydzieści cztery dolary. Jak sprawdzimy sobie to na eBayu, yy, prosto z Jap-, już moment, tu mam eBay. Sprawdzimy sobie na eBayu yy, tego Pikachu, to on jest około dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia dwa dolary bezpośrednio z Japonii z darmową przesyłką, no ale trzeba tutaj doliczyć cło i V A T, więc no cena gdzieś jest mniej więcej taka sama jak tutaj, może troszeczkę więcej. No trzeba liczyć do tych dwustu pięćdziesięciu powiedzmy dolarów za, za tego Pikachu w wersji japońskiej. Jeśli chodzi znowu o Pikachu mm, angielskiego, y, Amery-, y, angielskiego, no to ta cena, y, widzę, że jeszcze się nie do końca ustabilizowała, bo mm, nadal on tutaj gdzieś y, zalicza górki, dołki i y, zaraz chciałbym to pokazać na Card Markecie. Y, bo Card Market jest bardziej taki europejski. Mm. Rynki europejskie tutaj są bardziej takie pokazane. No to gdzieś on tutaj oscyluje, no aktualnie niby w ostatnie siedem dni jest trzysta pięćdziesiąt euro. Więc całkiem też niezła kwota, ale no jak widać on tutaj troszeczkę skacze. To jeszcze się tutaj widać, że nie do końca się to ustabilizowało. A dlaczego? To też, to też myślę, że zaraz do tego sobie przejdziemy. No i teraz tak, kolejna kropka. Mamy dodatek angielski. Dlaczego też mówię dzisiaj dużo o tych yy, angielskich rzeczach? Z tego powodu, że on jest bardzo powiązany z tym wszystkim, z japońskimi. Dlaczego te japońskie podrożały? I, no ale dobra, po kolei, bo się zaczniemy kręcić. Yy, więc yy, mamy na rynku taką, mamy na rynku taką sytuację, że wszyscy po prostu chcą Pikachu, bo jest drogi. Dzieją się śmieszne rzeczy, znaczy śmieszne, można powiedzieć, że tragiczne, bo yy, można było przeczytać gdzieś na jakichś forach czy innych grupach, yy, że ludzie, sprzedawcy w Empiku potrafili otwierać boosterki, potem je zaklejać, bo poszukiwali tego Pikachu. Niektórzy w ogóle ludzie wpadli na taki pomysł, że kupują boosterki, otwierają, wyciągają jakieś karty, zaklejają i oddają do zwrotu, a Empik to, czy tam jakiś inny smyk to przyjmuje. No tragedia, powiem wam, że po prostu no nie sądziłem, że na takie rzeczy można wpaść jeszcze, ale myślę, że następnym razem sklepy dostaną jakąś, że sklepy dostaną jakąś nauczkę i, i wyciągną z tego wnioski, żeby po prostu w jakikolwiek sposób minimalnie chociaż przeszkolić pracowników, żeby wiedzieć, co, co, co się nadaje do zwrotu, a co nie, bo to, to już przechodziło ludzkie granice, żeby po prostu robić takie rzeczy. No ale dobra. Na takie rzeczy też yy, myślę, że będą ludzie kombinowali. No i dobra, mamy aferkę wokół tego Pikachu. No i co się dzieje? Jest zapowiedziany kolejny dodatek. Yy, on się będzie nazywał Prismatic Evolution. Jest to dodatek z Eevee, wszystkimi jego ewolucjami. Więc yy, no, rynek nie ostygł jeszcze po Pikachu, a już mamy taką informację, gdzie wszyscy nagle odwracają wzrok w kierunku już tego dodatku. I w tym momencie cena Pikachu krąży około tam pięćset dolarów. Wszyscy próbują ten dodatek dostać. I w tym momencie na rynek, yy, jeszcze jedno, zanim jeszcze pojawił się po prostu dodatek japoński, mamy, pojawiają się w Polsce i na świecie preordery właśnie tego Prismatic Evolution. I powiem wam, że to, co się działo przy tych preorderach, to jest coś, coś niesamowitego, jeżeli chodzi o, o jakieś doświadczenie socjologiczne. Naprawdę. Mm, obserwowałem to nawet przy jednym ze sklepów. Nie będę robił tutaj reklamy żadnym sklepom, bo nie o to chodzi. Ale jak wiecie, niektóre sklepy dosyć szybko się wykoleiły, bo wrzuciły coś na sklep w jakichś ilościach nie do końca przemyślanych, albo przemyślanych, tylko że, yy, tylko że nie przewidzieli tego, co się wydarzy na rynku, ale to za chwilę do tego dojdziemy. No i teraz tak, wszyscy ludzie zaczynają kupować preordery. Tam, gdzie się pojawiły w jakichś jeszcze normalnych cenach, powiedzmy, że te E T B yy, kosztowały gdzieś około na początku sto, od stu siedemdziesięciu do dwustu dwudziestu złotych za E T B. Yy, no zostały wykupione w ciągu minuty dwóch. Strony to się wieszały. No i doszło do takiej sytuacji, że niektóre sklepy były zmuszone nawet wycofać swoje zamówienie albo wysyłały informację, że nie wiadomo, czy zamówienie zostanie zrealizowane. A to dlatego, że nie wiadomo, czy tyle produktu będzie. Ponieważ, i tutaj już wchodzi ten rynek amerykański, pojawiły się sklepy, które zgłosiły się do hurtowni, że również chcą karty Pokemon. Dlatego ilość produktów mogła nie starczyć dla tych wszystkich sklepów, które standardowo zamawiają karty. Nie, nie przyjdzie im taka sama ilość jak w poprzednich dodatkach, ponieważ one się rozejdą na inne sklepy. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No i teraz tak, niektóre sklepy Zabezpieczyły się wcześniej i nie otwierały swoich e, preorderów. Albo ewentualnie wrzucały bardzo małą ilość w preorderach. Albo niektóre, jak już sobie niektóre sklepy takie, które nie chciały wycofywać swoich późniejszych zamówień, żeby nie denerwować klientów, wstrzymywały się do samego końca, aż dostaną informację z hurtowni, jaką ilość produktów dostaną. No i tutaj dochodzimy do takiego momentu, gdzie wszyscy byli zszokowani, bo prawdopodobnie, nie wiem, bo nie jestem sklepem, ale z tego, co się dowiedziałem od kilku innych źródeł, sklepy dostały około dziesięć procent towaru, które zamówiły. Czyli ogólnie, no, tragedia. No i te sklepy, które gdzieś się tam jeszcze wstrzymały z preorderem, wyszły na tym może chyba najlepiej, bo nie muszą gdzieś czasem wycofywać tych swoich zamówień, nie przytrzymywały pieniędzy od klientów i tak dalej, i tak dalej. To tam już inny jest wątek, to tam gdzieś się filmiki na ten temat pojawiły w internecie, więc nie będę się powtarzał. No ale sama sytuacja jest dosyć yy, śmieszna, ponieważ ten rynek zaczął mm, mocno się nakręcać. No taki hype się zrobił, ponieważ jeżeli czegoś ludzie nie chcą, nie, znaczy nie chcą, nie mogą dostać, no to przez nie mogą dostać, a bardzo coś chcą, to przestają zwracać uwagę już na cenę. No i tutaj pojawiła się taka sytuacja, że hurtownie zauważyły, że produkt jest gorący, zaczęły dźwigać cenę, no i sklepy z automatu również zaczęły dźwigać cenę. Więc pojawiły się sprzedaże E T B-ków już nie w kwotach sto siedemdziesiąt, dwieście dwadzieścia, tylko trzysta, czterysta złotych. Ale tu nie chodzi tylko o cenę, tylko w, w tym momencie skończył się produkt. Nie ma go. Nie, nie idzie go kupić w preorderze, wszystko zostało wysprzedane. A ludzie go chcą. Tylko że już nawet nie ma jak dźwigać ceny, bo nie ma na czym. Produkt został całkowicie wysprzedany w preorderze. Szczególnie, że nikt nie chce zaryzykować i wrzucić go więcej na swój sklep, bo nie wie, ile tak naprawdę go będzie. No i teraz co się dzieje? I tu przechodzimy do kolejnej kropki, ponieważ są chętni, a za kilka dni po preorderach wychodzi ten dodatek tylko w wersji japońskiej. Mamy festiwal, gdzie już można kupić ten dodatek w wersji japońskiej, w której mamy również jeszcze e, Pokebole, Masterbole, no i wszystkie ewolucje, które będą również w dodatku angielskim. No i dochodzimy do takiego momentu, gdzie ludzie, którzy nawet wcześniej nie zbierali kart japońskich albo się nimi nie interesowali, obracają się w tą stronę, no bo jednak tutaj już można dostać tego Eevee, a oni nie wiedzą, czy uda im się cokolwiek kupić po premierze wersji angielskiej. No i przychodzi dodatek japoński który jeszcze w preorderze miał normalne ceny. Dało się kupić po prostu boksa. Ten boks ma tutaj akurat dziesięć boosterków. To jest boks holidayowy, więc on wygląda troszeczkę inaczej niż standardowe boksy japońskie. Ma dziesięć boosterków. Był w, w, w preorderze, można było go kupić za około dwieście osiemdziesiąt złotych, dwieście siedemdziesiąt. Nawet udało mi się taki jeden boks jeszcze kupić dużo, dużo, dużo wcześniej w preorderze ze sklepu polskiego, więc nie było na samym początku żadnego problemu. Ale czym bliżej premiery, ceny zaczęły rosnąć. Jeszcze te, ci, którzy właśnie kupili sobie wcześniej boksa w preorderze tego japońskiego, kupili go za jakąś rozsądną tam powiedzmy cenę. Ale, i tutaj dochodzi kolejny aspekt, Japończycy zorientowali się, że jest to tak gorący produkt, że sami oni zaczynają dźwigać cenę. Cena tych japońskich boksów w ciągu jednego dnia potrafiła zmienić się o dziesięć do pięćdziesięciu procent. No takie miałem informacje, że, że potrafił Japończyk powiedzieć w ciągu jednego dnia, że cena wzrosła pięćdziesiąt procent. No i dzisiaj mniej więcej cena za jednego tego boksa, ona się już troszeczkę ustabilizowała z tego co widzę przez ostatnie dni. Jest w okolicach około osiemdziesięciu dolarów, osiemdziesięciu trzech, pięciu, to zależy jeszcze w, gdzie, ale jeżeli chodzi o eBay, to mamy w okolicach osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden gdzieś dolary z, z Japonii z darmową przesyłką, no ale trzeba tutaj też doliczyć te cło i V A T, więc ta cena jest na pewno wyższa dla nas, bo to jest spoza Unii Europejskiej. Ale jeżeli chodzi o polskie, yy, polskie sklepy, mamy w okolicach gdzieś około czterysta do pięciuset złotych teraz za tego boksa. Czyli cena poszła no sto procent do góry niż, niż początkowo. No sto, może siedemdziesiąt. W przeciągu prawie tygodnia, bo to tak naprawdę te ceny się zmieniły w przeciągu tego tygodnia. No i co najlepsze, w sumie te ceny aż tak nie, sprzeda- nie, nie przeszkadzają w sprzedaży tego dodatku, bo on się rozchodzi bardzo dobrze. Prawdopodobnie już się wysprzedał w Japonii, ale to jest niepotwierdzone info, więc yy, nie chcę mówić, czy na pewno, ale podobno się stracił. Dodruk ma być prawdopodobnie dwudziestego siódmego grudnia, więc jakieś dwa tygodnie później, z tego co mówią, ma już być w Europie dostępny. Albo w Japonii, potem jeszcze tydzień gdzieś, no transport, no to to już tam zależy. Czyli gdzieś w styczniu możemy liczyć na to, że pojawi się gdzieś więcej tego dodatku. No ale w styczniu i wtedy, ale to już jest wróżenie. I teraz dochodzimy do takiego momentu, gdzie możemy powróżyć troszeczkę z kuli, bo nie wiemy, co będzie się działo, z tego powodu, że w styczniu no, będzie już premiera yy, angielskiego dodatku. Czy on nasyci rynek? Nie sądzę. Patrząc po tym, jakie jest zapotrzebowanie, ile osób w ogóle yy, chce ten dodatek, To wydaje mi się, że tylko ci, co zamówili w preorderze, dostaną go, a kupienie po prostu go w sklepie będzie prawie niemożliwe. Więc yy, no hype się tutaj nakręcił. Bo w momencie, gdyby ten rynek został już zalany przez angielski dodatek, może cena tego japońskiego by spadła. I myślę, że w momencie, kiedy się pojawi yy, angielski dodatek, troszeczkę ta cena może zejść w dół, ale nie sądzę, żeby na długo. Z tego powodu, że rynek i tak nie zostanie nasycony, ale to jest tylko moja taka wizja, więc cena tutaj na pewno nie ulegnie zmianie. Chyba że został ten japoński dodatek w tego w grudniu, zostanie bardzo mocno nadrukowany. Na tyle, że w późniejszym czasie, ale to myślę, że to nie będzie styczeń, tylko luty, rynek zostanie tak nasycony, że cena pójdzie dopiero w dół. Ale to jest tylko wróżenie z kuli. No i kolejna sprawa, bo mówimy tylko tutaj o boksach. Już nie będę się skupiał w tym odcinku, jeżeli chodzi o single, które karty warto, to bo to będzie inny temat, to sobie ruszymy na jakimś innym odcinku. Sobie przygotuję to, to do, dokładniej, jeżeli chodzi o single, bo no, dużo się dzieje aktualnie, tyle mogę powiedzieć, bo no, zawsze tak działa rynek, że jeżeli coś ma hype, powiedzmy tam jakiś jeden dodatek, to inne dodatki również za tym pójdą. No bo ten, się, ten nie zdążył nasycić ludzi i ludzie szukają czegoś podobnego, wyszukują, kupują resztę. Nawet coś, co się źle sprzedawało i gdzie po prostu jakiś set był bardzo słaby, potrafi iść teraz do góry. No mamy hossę pokemonową, która się po prostu jeszcze opiera na bardzo dobrych dodatkach. Mamy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym zapowiedziane naprawdę świetne dodatki. Tam jeszcze jakaś gra ma się pojawić, więc to jest naprawdę dobry okres dla Pokemonów. No pytanie, czy inwestycyjnie jest to też dobry okres, bo jak to mówią na giełdzie, gdzie jest tłum, to nie do końca warto yy, robić zakupy. Kupuje się tak naprawdę tanie rzeczy i sprzedaje drogo, a zaczynamy mieć drogo. Więc yy, no, można szukać okazji. Przy tym dodatku, jeżeli chodzi o inwestycje, no jeżeli ktoś nie kupił tego dodatku w cenach tam przed trzysta złotych, no to no nie wiem, czy to jest dobra inwestycja. Ja tutaj żadnych porad nikomu nie udzielam, ale wydaje mi się, ja osobiście nie wiem, co się z tym dodatkiem będzie działo. Tak jak powiedziałem, on może troszkę spaść i wtedy może będzie okazja, żeby coś kupić, no bo na długoterminowo myślę, że ten dodatek zawsze będzie drogi, droższy. Może nie drogi, zależy ile go nadrukują, bo to też po prostu nie wiemy tego, ile będzie tego na rynku, bo może się okazać, że każdy będzie miał Umbreona i, i dziękuję bardzo i, i nikt już więcej tego nie będzie kupował, bo, bo wszyscy będą zadowoleni. No ale może też tak nie być i może być tego mało, więc no nie wiemy tego, zupełnie nic tutaj w tej sprawie nie wiemy. Wszystko to są przypuszczenia jakieś, ale będziemy obserwować na bieżąco, może gdzieś jakąś aktualizację kiedyś zrobię, jak się to zmienia. Na pewno koło stycznia może by było zobaczyć, co się dzieje i jakąś małą aktualizację tego, akurat tego odcinka zrobić. <clears throat> No, ale tak ogólnie to mam bardzo ciekawy okres, jeżeli chodzi o karty Pokemon. No naprawdę.
No dobra, może na dzisiaj tyle. To był bardziej taki, takie pitu-pitu. Chciałem tylko wam zobrazować, o co chodzi mniej więcej, dlaczego te ceny tak rosną i no jakieś takie moje tam przemyślenia w tej sprawie. Jeżeli chodzi o jakieś inwestycje większe, no wstrzymałbym się. Ja osobiście się chyba wstrzymuję póki co, bo no jest drogo. I ja nie mówię, że, bo może być jeszcze drożej. I mogę kiedyś powiedzieć, no tak, no dzisiaj box kosztuje, nie wiem, czterysta pięćset złotych, a za chwilę będzie kosztował tysiąc. Może też tak być, no ale moim zdaniem będę szukał okazji w innych rzeczach. Teraz bym się, bardziej się skupię na, chyba na takich jakichś tam dodatkach, które wcześniej były pomijane, mniej dostrzegane, a mają w sobie gdzieś dobre single, bo, yy, bo myślę, że również one pójdą w górę. Jak resz-, jak takie topowe rzeczy ciągną tutaj, to myślę, że reszta też za tym pójdzie gdzieś w górę. Więc tutaj skupię się pewnie na tych takich yy, dodatkach, które jeszcze są, są tańsze, jeżeli chodzi o boksy całe. Jeżeli chodzi o single, no to, no to już osobny temat. To, to też coś może przygotuję, na co ja sobie będę polował. No i chyba na dzisiaj tyle. Dzięki wielkie, jak coś, no to proszę zostawcie lajka, subskrypcję, jeżeli wam się podobało. Zapraszam na Discorda, tam sobie dyskutujemy, czasem robimy jakąś większą analizę. Wszystko jest dopiero jeszcze raczkujące, więc możecie pomóc mi tworzyć ten, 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 no nawet nie kanał, bo bardziej chodzi o Discorda, po prostu tą grupę, gdzie możemy się powymieniać jakimiś doświadczeniami, jakimiś spostrzeżeniami, więc serdecznie zapraszam tam. Link jest w, na dole w, pod filmem. No a jak coś, no to zapraszam też, żeby zostawić tego lajka, dzwoneczka i subskrypcję, co tam jeszcze. Dobra, to dzięki wielkie i trzymajcie się.